Siemanko, zobaczcie, jaki Arundo Donax. Piękny, połamany to gurwałem. Panika jest. Pomroziło wam bananowce. U mnie jeszcze nie było przymrozku. Co robić? Zostawcie, zostawcie bananowce. Dobra, pokażę na mniejszym przykładzie, ok? Jesteśmy przy maureli około 2,5-letnim i jak wam pomroziło liście, zauważcie, że środkowy liść, nawet jak z góry przymroziło, to w środku będzie jeszcze ładny zielony, no albo bordowy. I teraz tak, jak przyjdą kolejne dni ciepłe, to nie wykopujcie jeszcze, spokojnie, bo może być nawet 15-20 stopni i one znowu trochę zaczną rosnąć. Po prostu te, co wam zmroziło, poczekajcie z 3 dni i obetnijcie tyle, ile po prostu wymroził mróz. Przymrozek. No, rozumiecie. Nie panikujcie, tym dłużej w gruncie, tym lepiej jest przezimować. Ja zostawiałem kiedyś nawet do listopada, robiłem testy z bananowcami, że mroziło je, przymrozki, znaczy się atakowały 4 razy. Są filmy na YouTubie Stalewiak, bo dużo osób tutaj na profilu nie wie, że ja kręcę już ponad 10 lat, nie? I bez paniki z innymi roślinami tak samo. Spokojnie, przyjdą jeszcze na pewno ciepłe dni. No chyba że mieszkacie gdzieś w górach, już nie przyjdą, no to nie ma zmiłuj, trzeba wykopywać. Tyle. Jak macie pytania, piszcie tam. No. A i dzięki za 35 tysięcy obserwujących. Zimno rano było. <laughs> A słuchawki to mój mikrofon. Do następnego.